Cześć mysiaczki! Mam dzisiaj dla Was wyjątkowe do it yourself, a mianowicie kulę musującą z dodatkami płatków róż. A dlaczego dzisiaj tak wyjątkowo i specjalnie? A dlatego, że mamy wyjątkową okazję, ponieważ niedługo będzie Dzień Matki. A myślę, że takie do it yourself to będzie świetny prezent wykonany własnoręcznie dla naszych ukochanych mam. A taki pomysł dała mi nasza widzka Maja, która napisała komentarz pod naszym ostatnim zdjęciem na Instagramie, że chciałaby zrobić taki własnoręczny prezent. Dlatego wszyscy, którzy są zainteresowani, niech oglądają dalej film i komu się podobało, niech daje łapki w górę i subskrybuje kanał. Zaczynamy! Żeby zrobić taką kulę musującą, potrzebujemy szklanki sody, pół szklanki kwasku cytrynowego i to są nasze suche, podstawowe składniki. Dalej potrzebujemy barwnika. Ja tym razem wybiorę różowy, czyli ulubiony kolor Natki, bo robię dzisiaj kulę musującą z płatkami róż, więc takiej róży też potrzebujemy. Ja mam akurat żywą, ale jeżeli macie suszone płatki róż, też świetnie się sprawdzą. Do tego jeszcze potrzebujemy oliwki do ciała. Jej tylko troszeczkę, więc myślę, że znajdziecie ją w domu. Jeszcze oczywiście potrzebujemy takich plastikowych kul, bo do czegoś musimy wrzucić wszystkie składniki, żeby powstała kula. <laughs> No dobrze, skoro już mamy wszystkie składniki, to możemy zaczynać. Oczywiście wszystko wsypujemy do miski, więc jej też będziecie potrzebować. Zaczniemy od suchych składników, czyli szklanka sody, pół szklanki kwasku cytrynowego. I to są wszystkie suche składniki, które musimy dokładnie wymieszać. Najpierw mieszamy wszystkie suche składniki. Moim suchym składnikiem jest też barwnik, ale myślę, że niektórzy z Was mogą mieć płynny barwnik spożywczy, więc wtedy nie dodajecie go teraz, tylko razem z mokrymi składnikami. Ja mam suchy, więc go dodaję teraz. Mieszam wszystkie suche składniki. Całość ma mieć konsystencję mokrego piasku, więc dodajemy troszkę oliwki do ciała. Naprawdę niewiele, to ma być około łyżeczka. Hop. Zobaczcie, jak pięknie wygląda. Przecudny kolor. Prześliczny. Myślę, że idealnie pasuje do moich płatków róż, więc teraz na nie kolej. Hop. Teraz pora na przesypywanie całości do takiej plastikowej kuli. Otwieramy ją i nakładamy do samego wierzchu. Hop. I uklepujemy. Robimy trochę taką babkę z piasku. Hop.
I voilà! Teraz wystarczy połączyć. Myślę, że to nie jest takie wystarczy, bo to jest chyba najtrudniejsze. No, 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 no. Jest! Nie, jeszcze nie. Jest. Nie. <laughs> Okej. Jest! Jest! Spójrzcie, jak pięknie wygląda. Cudo. Mamy gotową kulę i teraz odkładamy ją na 24 godziny. Lepiej ją odłożyć spokojnie, żeby nic się nie stało. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to zostawcie łapkę w górę, bo jeżeli zbierzemy ich 2000, to zrobimy kolejną kulę musującą. I mam nadzieję, że zauważyliście też, że zmieniłyśmy troszeczkę tło i wiszą tam Wasze prace. Jeżeli znaleźliście swoją, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia!